Pokrótce powiem tak, nasza jednostka jest jednostką powiatową, bo to Powiatowy Środowiskowy Dom Samopomocy. Funkcjonuje w powiecie trzeci rok, a tak naprawdę funkcjonuje półtora roku, bo ze względu na sytuację związaną z pandemią tych uczestników po prostu nie mieliśmy. W głównej mierze mamy uczestników z powiatu, a nie z miasta i tych uczestników w ramach fakultatywnej usługi dowozimy na zajęcia. Nie ukrywam, że to też koszty, dodatkowe angażowanie personelu, no ale chcemy pomagać, chcemy mieć uczestników, dlatego też to robimy. Nasz dom podzielony jest na trzy typy. Pierwszy typ przeznaczony dla uczestników z zaburzeniami psychicznymi i tutaj oni dominują. W analizowanym okresie tych uczestników było dwudziestu. W domu typu B mamy uczestników z niepełnosprawnością intelektualną, w dwudziestym drugim roku było ich jedenastu i w domu typu C uczestników z niepełnosprawnością sprzężoną, w analizowanym okresie było ich czworo. Rozporządzenie, które dotyczy środowiskowych domów, reguluje ilość kadry zatrudnionej, ilość specjalistów, treningi, terapie, o których w moim sprawozdaniu wspomniałam. Praca przynosi instruktorom, terapeutom, także i mi satysfakcję, wiele zadowolenia. Te osoby naprawdę potrafią odwdzięczyć się uśmiechem, uściskiem dłoni. Także myślę, że to też jest bardzo ważne w, w takim środowiskowym domu. Współpracujemy z innymi jednostkami z terenów innych powiatów, uczymy się od lepszych. Mam nadzieję, że w następnym roku będziemy tych uczestników mieli więcej.